Kolejny komiks, tym razem z wydawnictwa JPF, Służąca przewodnicząca, nowa seria autorstwa Hiro Fujiwary. Dosyć no taki tytuł, no, Służąca przewodnicząca, ale o co chodzi? Ogółem ja tak zacząłem czytać, jestem na trzecim tomie, ale pomyślałem, że korzystając z sytuacji, to powiem wam już teraz w chwili obecnej, gdy mówię te słowa, już jest dostępny siódmy tomik. Ogółem mamy sobie liceum Seika, które do tej pory to liceum było męskie, ale zaczęło być integracyjne, pojawiło się parę tam dziewczyn i właśnie przewodniczącą tego samorządu uczniowskiego w tym liceum została Misaki Ayuzawa. I Misaki ma ten problem, ponieważ tatuś ją i mamusię zostawił z długami i Misaki jest ogółem nastawiona negatywnie do mężczyzn. Nie lubi facetów. No po takich przeżyciach trudno jej się dziwić. Więc jest bardzo, bardzo anty, jest nerwowa, ale przez to, że zostawił ją z długami, to ona musi pracować i pracuje właśnie w takiej kawiarni Made Let. Ta kawiarnia charakteryzuje się tym, że kelnerki są tam przebrane za służące i mają tak też się zwracać do swoich klientów. No i tutaj mamy taki konflikt interesów, ponieważ Misaki Ayuzawa dba o swój autorytet, jest bardzo nerwowa, wszystkich trzyma na krótkiej smyczy. Dochodzi do tego, przez to mamy mnóstwo takich humorystycznych scenek, wiecie, jak to właśnie mamy taką męską dziewczynę, która miota wszystkimi chłopcami w tym liceum, ustawia ich po kątach. A oni są tacy wrażliwi, chcą walczyć o swoje prawa i w ogóle są tacy bezradni, bo ona jest taka twarda, nieugięta. A po szkole musi ukrywać, ma taką swoją tajemnicę i nie może to wyjść na jaw, że właśnie pracuje tam jako służąca, ponieważ to byłoby takie no słabe, prawda, że tutaj jest takim tyranem w szkole, a potem musi tym samym osobom służyć, <laughs> więc nie chcę, żeby to wyszło na jaw. Więc mamy taką podwójną, znaczy taką tajemnicę, podwójną rolę całej Misaki. Jaka jest kolejna intryga? Otóż jest taki chłopak, który nazywa się Takumi Usui. I Usui jest niesamowicie zdolnym kolesiem. Ma wszystko ogółem w pompie, ale jest super się uczy, super w szkole, jest największym autorytetem wśród chłopaków i często jest właśnie proszony, żeby on szedł do tej całej przewodniczącej, żeby tam pomógł rozwinąć jakiś problem, żeby on się za nich wstawił, żeby można było coś przegłosować, żeby jak był festyn, to żeby zrobić atrakcję taką, jaką oni chcą ci chłopacy, a nie jaka zostaje zdecydowana, nie jaką zdecydowała właśnie cała przewodnicząca Misaki.
Ale on ma to wszystko w pompie, jest taki obojętny. On odkrywa też tajemnicę naszej głównej bohaterki i specjalnie przychodzi do niej tam do pracy, siada, zamawia sobie jakiś tam deser, jakąś kawę i ponieważ, jak się okazuje, chce, żeby tylko jemu służyła, bo się w niej po prostu zakochał. I koleś jest niesamowicie zwariowany. Zrobił na przykład, zdobył tam parę punktów, bo tam się za ceny, kupuje się punkty, nie, przepraszam, dostaje się punkty za zakupy, te punkty można wymienić na jakąś grę. On tą grę wygrał i miał prawo do zrobić sobie zdjęcie właśnie z tą całą Misaki. I była taka scena dosyć wymowna, fantastyczna, znaczy taka nadprzyrodzona, trochę taka naciągana, że on właśnie to zdjęcie wyrzucił z dachu i ona go poprosiła, żeby on to odzyskał, ponieważ nikt nie może o tym zobaczyć. On zeskoczył se z dachu, nie? Zeskoczył se z dachu na drzewo, prawie się przy tym zabił, ale odzyskał to zdjęcie, nie? Także on jest zakochany i mamy takie właśnie dosyć intrygujące relacje, gdzie właśnie ten Usui broni tej Misaki, która to jest niesamowicie twarda, taka chłopczyca i nie lubi mężczyzn. Także tutaj mamy taki konflikt interesów, co oczywiście prowokuje do różnych gagów i zabawnych sytuacji. Jeśli chodzi o te trzy tomy, to tam różne tematy są poruszane, na przykład tutaj pojawił się wątek gwałcicieli, którzy napadają na kobiety. No i tutaj oczywiście też ci zboczeńcy napadają w pewnym momencie na kawiarnię Matelet. Mamy wątki, że uczniowie pobili uczniów z innej elitarnej szkoły, do której to szkoły chodzą sami bogacze, wpływowych ludzi i w ogóle, i tam jest, ona musi przyjść, przeprosić, rozwiązać całą tą sytuację, ponieważ jest przewodniczącą u siebie w liceum Seika. I się okazuje, że tamten koleś też dowiedział się, jaką ona skrywa tajemnicę i zaczyna, no, w jakiś tam sposób wpływać na nią, bo mu się właśnie nasza Misaki podoba. Mamy festyn w szkole, mamy teraz w trzecim tomie zawody sportowe, w którym ona chce wszystkie właśnie konkurencje wygrać, a Usui nie chce, żeby ona sobie zrobiła jakąś krzywdę. Także takie przyjemna lektura, przyjemne czytadło. Myślę, że jak przeczytaliście takie komiksy jak, nie wiem, Special SA albo Love Hina, to trafi do was właśnie również komiks Służąca przewodnicząca. Ogółem taka historia o licealistach, mnóstwo gagów, wesoła taka manga do poczytania, żeby się po prostu rozerwać. Także Hiro Fujiwara ze swoją serią Służąca przewodnicząca. Jeśli lubicie właśnie takie japońskie klimaty, liceum, komedia, to zapraszam was do wydawnictwa JPF.